Fenkuł ogrodowy to też bardzo ciekawa roślina, bardzo wysoka, ma ponad dwa metry. Jest to roślina wieloletnia. Tutaj już wyrastają młode części. Jest to naprawdę świetna roślinka, zarówno zielone części wykorzystuję w kuchni do sałatek, na kanapkę, do zup, rewelacja, ale również bardzo dobre są nasiona fenkułu, bardzo smaczne, mają taki słodkawo-anyżkowy smak i zmieniają potrawę gulasz. Ja uwielbiam w gulaszu te nasiona, jest naprawdę rewelacyjna, ale ma jedną cechę. Jedna cecha jest niezbyt fajna, ponieważ bardzo się wysiewa i wysiewa się wszędzie. A jeśli rośnie, jest rośliną wieloletnią i ciągle wyrasta tutaj z tych kęp, więc z drugiej strony można by było wszystkie te pędy powycinać, ponieważ nie ma sensu, żeby się wysiewały. Ale chciałabym też troszeczkę nasion, żeby jednak e, można było je e, zastosować w kuchni, tak jak mówiłam, na przykład do gulaszu. Dlatego postanowiłam, że tutaj już są wyrastające, Państwo na pewno widzicie, zielone takie liście, jak dokładnie liście koperku. I tutaj mogę śmiało to wyciąć, zostawić te wyrastające świeże liście. Proszę zobaczyć, jakie to są wiechowate, wysokie tutaj pędy. Wiele osób myśli, że mnie koper tak wyrósł. No nie, proszę Państwa, to nie jest koper. On mi aż tak tutaj nie wyrasta. Potrafi być też wysoki, ale jednak nie aż tak. A powycinam te części, które tutaj są maliny. Tutaj maliny mają już podpory, więc malinom nie przeszkadza, więc te pary bym zostawiła. Natomiast te, które tutaj rosną w głąb, bez podpór, myślę, że powycinam, bo nie ma sensu, aby była tego taka ilość. U nas jest tak mokro, wszystko jest mokre. Ciężko jest cokolwiek tutaj teraz w tym ogrodzie zrobić. Przechodzą burze jedna za drugą i w dzień, i w nocy. Jak było sucho we wcześniejszych latach, to teraz mamy bardzo mokro, a więc pogoda jest naprawdę umiarkowana, bardzo różna. No tutaj te chyba bym zostawiła. Tu jeszcze z tyłu widzę jeden, a może i nawet dwa. Gdy powycinam tutaj te pędy, to i tutaj również powinny powyrastać zielone liście, tak jak tutaj, więc myślę, że wystarczyłaby mi taka ilość. Więcej nie potrzebuję, a zostawienie takich pędów, no to też troszeczkę nie jest zbyt ładnie, bo one zrobią się suche i będą tutaj szpeciły to miejsce, a obok rośnie żywokost.
Żywokost też trzymam, bo sporządzam różne gnojówki, a poza tym jest to roślina miododajna, więc tutaj owady różne się cieszą. O, i proszę zobaczyć, tutaj również jest kępa i wyrasta, dlatego osoby, które przyjeżdżają do ogrodu, a podoba im się fenkuł, to ja chętnie się dzielę, ponieważ nie chcę tutaj wyrzucać wszystkiego, a mam go stanowczo za dużo. Tutaj ta jedna kępa, jeżeli zostanie, to myślę, że będzie wystarczająco. Natomiast tą kępę i tą kępę będę chciała po prostu zlikwidować. Proszę zobaczyć tutaj, o, zielone, piękne, już można zrywać zamiast koperku. Bardzo dobry smak, bardzo aromatyczny i bardzo pachnie w ustach. Zielone liście fenkułu ogrodowego. Jest to taka roślina, mogłabym powiedzieć, zimozielona, ponieważ również zimą wystarczy odgarnąć śnieg i znajdziecie Państwo zielone liście, które można wykorzystać w kuchni, zresztą z bardzo dobrym skutkiem. Na balkoniku glicynia kwitnie jak szalona, ale wyrastają tutaj też pędy, które muszę przycinać. Przede wszystkim, żeby balkonik nie był zbyt obciążony i żebym ja tutaj mogła się dostać. No nie jest łatwo dzisiaj to wszystko przycinać po tak ulewnym deszczu, ale trzeba i jest to konieczne. Ja przycinam glicynię, ja już to Państwu chyba mówiłam, ale niemal co tydzień, a już na pewno co dwa tygodnie, bo pędy tutaj tak rosną, że gdybym przycinała tak, jak to podają źródła, tylko raz, czyli latem, no niestety, ale tutaj byłoby tych pędów tak dużo, że na pewno nie byłabym w stanie się tutaj dostać na ten balkon. Tutaj wszystko pozarastało, to trzeba wszystko po prostu wycinać. Glicynia jest ogromnie żywotnym pędem.